Laptopy gamingowe Dell. Zapraszamy. Między innymi mamy tutaj takie trzy sztuki. Wszystkie mają oczywiście i siódemkę, i dziewiąta generacja jest w tym tutaj, który właśnie widzicie, oraz w tym. Natomiast tutaj mamy ósmą generację. Dodatkowo, jeśli chodzi o kartę graficzną w tych laptopach, to tutaj mamy Quadro T tysiąc, tutaj mamy dwa tysiące, natomiast tutaj mamy P dwa tysiące. Jeśli chodzi o te laptopy, dodatkowo mogę Was poinformować, że ten jest oczywiście taki najlżejszy i ma tutaj największy ekran, natomiast oczywiście wszystkie są piętnaście i sześć. Także jeśli jesteście zainteresowani tymi laptopami gamingowymi, to zapraszamy do nas na Łazarza dziewiętnaście w Krakowie, ale oczywiście możemy tutaj jeszcze przy okazji pokazać Wam, jak one wyglądają, e, jeśli chodzi o ich design. Dodatkowo, e, tak jak mówiłam, Łazarza dziewiętnaście w Krakowie. Przypominam, one mają roczną gwarancję. Macie też czternaście dni na zwrot. Możecie tu przyjść osobiście je zobaczyć, ale również mamy możliwość wysyłki i tutaj mamy płatność za pobranie. Także zapraszamy.